Z Ewangelii według świętego Jana. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się jemu podoba.
Często czujemy się samotni, sami na tym świecie, sami ze swoimi problemami. Nic bardziej błędnego. Jezus jest zawsze z nami. Wtedy, kiedy wszyscy nas opuszczą, On jest przy nas. Wtedy, kiedy Go odrzucamy, On jest przy nas. I kiedy wydaje nam się, że On nas nie słucha, to my po prostu nie potrafimy usłyszeć Jego odpowiedzi. On czeka na ten czas, by mógł się wypowiedzieć. Święta Matka Teresa z Kalkuty długą część swego życia czekała na odpowiedź. I jedyne, co robiła, to po prostu wypełniała Ewangelię. I do tego jest też czas Wielkiego Postu, byśmy nauczyli się żyć na nowo Ewangelią, byśmy byli ewangelizatorami naszym życiem, naszą codziennością.